Wiosną dwa tysiące osiemnastego roku prokuratura ogłosiła największe w historii polskich organów ścigania zabezpieczenie majątkowe. Zajęto miliard czterysta milionów złotych.
Polska prokuratura, ale też polska policja z udziałem amerykańskich służb odniosła ogromny sukces.
Największym zaskoczeniem było jednak to, że zabezpieczenia dokonano w banku spółdzielczym w Skierniewicach. Te środki miały być częścią wielkiej operacji prania brudnych pieniędzy należących do południowoamerykańskich karteli narkotykowych. Jakie są kulisy tej sensacyjnej sprawy?
Czy miała pani świadomość, że te pieniądze pochodzą z obrotu narkotykami?
No nie pochodzą z obrotu narkotykami.
Kim jest tajemniczy biznesmen, który miał być mózgiem operacji i jakie miał powiązania na całym świecie?
Typowy latynos, bardzo się dziewczynom podoba, chłopak z topowej finansjery.
Boss kolumbijskiego kartelu, amerykańskie tajne służby i przemyt na olbrzymią skalę.
Ja po prostu otworzyłem tą spółkę, otworzyłem rachunek i wyjechałem. Ja go raz w życiu widziałem w jeden dzień w Warszawie i nigdy więcej.
Jakie są kulisy tej sensacyjnej sprawy? Czy polskie państwo będzie musiało oddać zabezpieczone pieniądze?
Polskie władze zarzucają panu wyłącznie pranie pieniędzy.
Pranie i posiadanie pieniędzy, które rzekomo pochodzą z narkotyków, działalność w organizacji przestępczej i tym podobne.
כספים שכביכול באו מארגוני פשע, סמים ודברים כאלה.
To Shalom Azulai, który posiada paszport izraelski i jest zaangażowanym religijnie Żydem. Jego życie nie jest jednak związane z Izraelem. Wiele lat spędził w Panamie, gdzie był właścicielem firmy taksówkarskiej i sieci kantorów. Jednak według informacji zebranych przez amerykańskie służby, Azulai miał handlować narkotykami na wielką skalę i prać uzyskane w ten sposób pieniądze. Mężczyzna czekający na proces przed polskim sądem zgodził się na udzielenie nam wywiadu.
והפולנים, התובע הפולני עשה סיבה למסיבה, והתאים לו מאוד עם החשדות שהאמריקאים אמרו שיש מצב שאולי, אז אולי קשור בצורה, בצורה כזאת או אחרת.
Polski prokurator ucieszył się i postanowił wykorzystać fakt, że Amerykanie sądzą, że być może te pieniądze są jakoś powiązane ze mną.
ומה שהוא עשה, בגלל שיש פה כל כך הרבה כסף, אז הוא עיכל את הכספים והתחיל לפתוח בחקירה.
Ponieważ chodzi o tak wielką sumę, postanowił wszcząć śledztwo.
כמו שאתם יודעים, הייתי עצור תשע עשרה חודש, הייתי שבעה חודשים עצור בהולנד, שתים עשרה חודש עצור בפולין.
Byłem w areszcie dziewiętnaście miesięcy, siedem miesięcy w Holandii i dwanaście w Polsce.
Shaloma Azulaja oskarżono o prowadzenie międzynarodowej grupy przestępczej. W tej sprawie przed sądem staną jeszcze trzy inne osoby, w tym Panamczyk, finansista Iwan M. To właśnie on miał być kluczową osobą w organizacji Azulaja i operacyjnie zarządzać całym procesem międzynarodowego prania pieniędzy. I to właśnie on miał wprowadzić miliony dolarów do polskiego systemu bankowego, a konkretnie do banku w Skierniewicach. Jak do tego doszło?
Dzień dobry.
Dzień dobry, słyszymy się?
Tak, tak, słyszę.
Dobra, ja jestem w aucie do Berlina.
To ja bym panu wysłał es em esem adres, gdzie się spotkamy, dobrze?
Dobra, fajnie.
Jedziemy na spotkanie z polskim biznesmenem pracującym w Niemczech. To właśnie on sprowadził Iwana M. do Polski.
Jeden z moich y, dobrych znajomych robi interesy w Ameryce Południowej i w ogóle na całym świecie i poprosił mnie, że przyjedzie taki człowiek do Warszawy, który się nazywa Iwan, ja go nie znam, i zależy mu, żeby otworzyć spółkę z o o. Na prośbę pana H. ja w dwóch, trzech spółkach byłem prezesem, ale tylko tak na papierze.
Ale on miał coś wspólnego z m***ą, czy...
Coś miał kiedyś z nim wspólnego, ale ja nie wnikam w jakie interesy, ale też nie ma kontaktu z tym człowiekiem po tej aferze.
Panu się nie zapaliła czerwona lampka?
Ja po prostu otworzyłem tą spółkę, otworzyłem rachunek i wyjechałem. Ja go raz w życiu widziałem w jeden dzień w Warszawie i nigdy więcej.
Polski biznesmen zadziwiająco mało wie o osobie, dla której otwierał spółki. Potwierdził jednak, że przedstawił Iwana M. dwóm Polkom, matce i córce, również oskarżonym w tej sprawie. Zarówno Agnieszka, jak i Adriana B. pomagały odtąd Panamczykowi w interesach w Polsce.
Po notariuszu byliśmy razem na obiedzie i tak się poznali. Potem wymienili się numerami. Ja ich poznałem, wyjechałem.
A pana nie zastanowiło, że gość ma spółki na całym świecie o tej samej nazwie, pieniądze między nimi przepływają?
Nie, nie, ja nawet nie sprawdzałem tego, bo, bo ja nie znam człowieka.
Docieramy do kolejnego informatora. Ten mężczyzna blisko współpracował z Panamczykiem Iwanem M., który według ustaleń służb miał koordynować pranie pieniędzy dla Szaloma Azulaja.